Moje rodzinne miasteczko to spokojne miejsce. Gdyby posiadało jakieś atrakcje, stałoby się rajem dla turystów z wielkich, głośnych miast. W ten sposób łatwo wywnioskować, że jest tu po prostu nudno. Zero atrakcji, zero ambitniejszej rekreacji. Szkoła oddalona o trzy kilometry, a najbliższy sklep o dwa. Nie to, żebym była jakaś wymagająca czy rozrywkowa, bo co to, to nie. Jestem raczej typem samotnika i molem książkowym, więc taka kolej rzeczy generalnie mi odpowiada. Ale nie dziwi mnie też fakt, że jest to mieścina starych ludzi. Według ostatnio przeprowadzonych statystyk dwadzieścia cztery procent naszych mieszkańców przekroczyła sześćdziesiąty rok życia, a czterdzieści siedem procent czterdziestkę. Generalnie życie pośród osób starszych ma swoje plusy. Na przykład znam dokładny przebieg wojny, powstania, komuny. Zapomniałam napomknąć, że mieszkam na terenie domu starców. To długa i skomplikowana historia. Ma to związek z zawodem wykonywanym przez moich rodziców. Obydwoje są współzałożycielami placówki i w ten oto sposób od dziecka tu mieszkam, a teraz, kiedy jestem dorosła, pracuję. Równo rok temu młoda kobieta przywiozła do nas starszego mężczyznę. Nazywał się Kaźmierz. Tak, wiem. Powinnam powiedzieć Kazimierz, ale ze względu na szacunek do tego człowieka napiszę jego imię tak, jak on chciałby ono brzmiało. Dziadek uważał, że wymawianie jego imienia w inny sposób jest bestialstwem na naszym ojczystym języku. Kaźmierz miał dziewięćdziesiąt jeden lat. Żadnych poważniejszych chorób, zerowe oznaki demencji starczej, Alzheimera, Parkinsona. Nic. Był w pełni świadomy. Zdrowy fizycznie i umysłowo. Zerknęłam na jego kartę zdrowia, którą wręczyła mi pielęgniarka w głównej recepcji i poprosiłam, aby udał się ze mną zobaczyć swój nowy pokój. W kieszeni kitla pobrzękiwał mi kluczyk z numerem pokoju. Piętnastka. Dziękuję. Tam będę mieć najpiękniejszy widok. Szkoda tylko, że będę sam. Nie zapomnę mojego zdziwienia. Faktycznie prowadziłam go do pokoju numer piętnaście. Miał też rację, że pokój ten ma najlepszą panoramę w całej placówce. Prawdą było też to, że pokój był pusty. Wczoraj zmarł podopieczny zajmujący sąsiednie łóżko. Skąd pan to wie? Zapytałam. Intuicja. Machnął pogardliwie ręką. Od momentu zakwaterowania wyczuwałam w tym staruszku coś niezwykłego.
Kolejne dni utwierdzały mnie w tym przekonaniu niejednokrotnie. Kazimierz zawsze wiedział, co dostanie do jedzenia. Stojąc na tarasie wiedział, kto wchodzi do pokoju, a kiedy dostałam list decydujący o dostaniu się na studia medyczne, pogratulował mi, nim go o tym poinformowałam. Polubiłam tego życzliwego, zdumiewającego dziadka. Roztaczał wokół siebie aurę dobroci i ciepła. Spędzałam z nim wiele wolnego czasu, jednak nie udało mi się dowiedzieć, skąd wie rzeczy, których tak naprawdę wiedzieć nie może. Po miesiącu stał się moim stałym podopiecznym. Pewnego deszczowego popołudnia usiedliśmy przy stoliku gościnnym w salonie i zaczęliśmy luźną rozmowę. Kazimierz znał mnóstwo opowieści wszelakiej treści. Człowiek ten przekazał mi wiele życiowych mądrości, ale tych kilkunastu minut mojego życia nigdy nie zapomnę. Dziecinko, chcesz poznać tę jedyną prawdę? Oczywiście, może dowiem się, skąd pan wiedział o chorobie pani Kamińskiej. Uśmiechnęłam się. Tak naprawdę nie było mi do śmiechu. Poprzedniego ranka jedna z moich podopiecznych uskarżała się na straszny ból głowy. Był to nie pierwszy raz od pewnego czasu. Dostała leki i zasnęła. Kazimierz stanął przed pokojem lekarskim i wywołał mnie. Oświadczył, że pani Kamińska musi mieć tomografię, bo guz jest bardzo duży. Nie powiem, przeszły mnie dreszcze. W południe przyszły wyniki badań tomograficznych. Pani Kamińska miała guz mózgu, niestety nieoperacyjny. Jesteś dobrym dzieckiem, Amando. Odwzajemnił uśmiech. Posłuchaj mnie uważnie. To, co usłyszysz, jest historią, która ma swój początek w odległych czasach, niezwykle odległych. Natomiast jej koniec sięga końca naszego wszechświata. Nazywałem się Eduardo Falco, Ines von Kahn, Brett Schuller, Andreas Padro i Kazimierz Tyszka. Jest to jedynie część wcieleń, w jakich przyszło mi się narodzić. Eduardo Falco narodził się w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym. Jest to pierwsza osobowość, która obarczona została tym przekleństwem, które noszę do dziś dzień na swych barkach. Świat jest bardzo złożoną materią. Każdy z nas jest częścią tego ogromu, jednak nasze przekonanie na temat życia jest całkowicie błędne. Śmierć nigdy nie istniała. Zataczamy koło, nie zdając sobie z tego sprawy i jest to naturalne. Patologiczne staje się, gdy w dniu narodzin słyszysz głos akuszerki uspokajającą krzyczącą, wykrwawiającą się na śmierć matkę.
Widzisz, jak jej dusza ulatnia się z ciała i znika gdzieś w górze. Jednocześnie pamiętasz swoją własną śmierć. Przechylałeś kolejną szklanicę rumu zatopiony w swoich naukowych notatkach i kaput. Nieznośny ból w klatce oderwał cię od ukończenia dzieła swojego życia. Lekarstwa na... Właśnie, cóż za ironia losu. Na śmierć. Po tym okrutnym bólu budzisz się w rękach akuszerki, która rzuca cię do wody i zmywa resztki matczynej krwi. Nie patrz na mnie z takim zdumieniem, Amando. Sam zgotowałem sobie ten los. Nawet nie wiesz, w jak wielkim szoku byłem ja sam. Noworodek ze świadomością pięćdziesięcioletniego mężczyzny nie jest zjawiskiem codziennym. Widzisz, jako czterdziestolatek zostałem wdowcem. Wpadłem w wir pracy jako laborant i naukowiec. Zacząłem poszukiwać leku, który byłby w stanie uleczyć śmiertelnie chorych ludzi. Potajemnie eksperymentowałem na pacjentach pobliskiego szpitala, jednak przez trzy lata nie udało mi się ocalić ni jednej duszy. Zacząłem pić. Dni mieszały mi się z nocami. Zachowywałem się jak wariat. Tworzyłem i tworzyłem wciąż nowe substancje. Pewnej nocy kompletnie pijany zasnąłem w laboratorium. Wtedy przyszedł on. Ocucił mnie i zapytał, czy chcę jego pomocy. W jego źrenicach płonął ogień. Przerażony zerwałem się na równe nogi i otrzeźwiałem. Na zasypanym probówkami biurku położył pergamin i ostry nóż. Przeciągnął po nim długim śnieżno-białym palcem. Dam ci lek, który uzdrowi śmiertelnie chorych i przyniesie ci sławę. W zamian ty ofiarujesz mi w każdy trzynasty dzień miesiąca jedną czystą duszę. Nie uwierzysz, ale zgodziłem się. Podpisałem własną krwią pakt z samym szatanem. Jak powiedział, tak zrobił. Dostałem fiolkę leku, dzięki któremu zyskałem miano medyka i uzdrowiciela w kilka dni. Losie mój, gdybym wtedy wiedział, jaką klątwę na siebie ściągnąłem. Nie potrafiłem zabić niewinnego. Diabeł jednak jest punktualny. Trzynastego dnia kolejnego miesiąca zjawił się u mnie. Zapłonął żywym ogniem i oznajmił, że moja dusza należy do niego, a ja nie spełniłem jego woli. Skazał mnie na wieczną pamięć i odebrał to, co mi dał. Rano nie wiedziałem, czy był to sen, czy jawa. Było pewne, że lek stracił swoją moc. Często rozmyślałem nad pojęciem wiecznej pamięci, ale nie udało mi się odkryć do czasu ponownych narodzin, czymże ona jest. Kolejny raz wpadłem w cuk alkoholowy i pochłonąłem się pracą. I wtedy spełniło się to, co zostało obiecane. Narodziłem się jako Ines, Ines von Kahn, Nigeryjczyk, syn szamana, który uśmiercił własną matkę. Szatan ukarał mnie nie tylko posiadaniem wiecznej pamięci swojego własnego istnienia.
Dostrzegam śmierć ludzi wokół, nim ona następuje. Widzę aury otaczające ludzi oraz potrafię odczytać poniekąd ich emocje. Dostrzegam jak przez mgłę ich przyszłość i przeszłość. Kaźmierz spuścił wzrok i pokiwał głową do własnych myśli. Nazywam to skutkiem ubocznym wiecznej pamięci. Moje przerażenie i zdumienie sięgnęło zenitu. Siedziałam tam sparaliżowana i osłupiała. To nie wszystko, ciecinko. Jesteś taką dobrą duszą. Muszę ci powiedzieć, że za cztery dni o dwudziestej cztery znajdziesz mnie tutaj martwego. Przełknęłam głośno ślinę. Nie będę cierpiał. To się stanie we śnie. Uśmiechnął się smutno. Jest jeszcze coś, co musisz wiedzieć. Opowiadam ci tę historię nie bez powodu. Twoja dusza należy do Ellen, mojej siostry, która w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym zmarła na gruźlicę. Jestem dumny z tego, jak jej dusza ewoluowała, że stała się tak dobrym człowiekiem jak ty. W wiecznym przekleństwie trzeba dostrzegać plusy, Amando. Wierzę, że w każdym z wcieleń unosimy się bliżej gwiazd. Teraz posłuchaj mnie uważnie. Po mojej śmierci musisz zapamiętać datę dwudziestego czwartego października dwa tysiące czternastego roku. Właśnie wtedy twój czas w tym ciele dobiegnie końca. Nie bój się, twój strach jest zbędny, to ja zaczynam się bać. Wyczuwam, że kolejny ja będzie miał cięższy los niż obecnie. Dokładnie cztery dni później, o godzinie dwudziestej cztery, w trakcie obchodu znalazłam go. Dusza Edwarda opuściła ciało. Mam nadzieję, że kimkolwiek teraz jest, nie mylił się i jest szczęśliwy. Pomyślałam, że ta historia musi zostać przekazana światu. Dziś jest dwudziestego trzeciego października dwa tysiące czternastego roku. Obawiam się, że jutro mogłabym nie zdążyć już tego opowiedzieć. Autor opowiadania Wania. Czytał Quadrotes. Patroni odcinka to Krzysztof Drozdowski, Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, yooyoymodo, Arkadiusz Waszkiewicz, Wojti dwa sześć dwa, Sebastian Król, Anna Rachuba, Michał Paszkiewicz, Gregorikos, Lucky Gusi, Jan Bartol, Roksana Dąbrowska, Karolina Mizgała, Mateusz Z, Reker kropka p l, Kapi YouTube, Misiaczkowa, Daniel A. oraz Fra Martin. Do usłyszenia.